Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No właśnie, dzisiaj chcę troszkę więcej powiedzieć na temat paliw syntetycznych i pewnej rewolucji. Ale gdy już się mówi słowo paliwa syntetyczne, to już sobie wyobrażam komisarzy unijnych, którzy to słyszą. Jej, po co on gada o paliwach syntetycznych? Przecież to żadna alternatywa. Tylko i wyłącznie samochody elektryczne, to jest dla nas przyszłością, to jest dla nas zbawieniem. I mam wrażenie, że te słowa są wcielane bardzo mocno w życie na przestrzeni kilku ostatnich lat. To widać po tym, jak mocno dokręcana przez te kilka lat jest śrubka motoryzacji spalinowej, jakie są trendy na najbliższe kilka lat, jak trudno koncerny mają z wdrażaniem nowych modeli spalinowych, bo teraz powinien być nacisk tylko i wyłącznie na samochody elektryczne. No i właśnie, czy samochody elektryczne mają jakąkolwiek alternatywę? Bo w myśl tego, co mówi Unia, nie ma żadnej. Gdy mówi się o paliwach syntetycznych, komisarze unijni tak nie do końca chętnie są skorzy, by na ten temat rozmawiać. Porsche, o tym materiale już Wam mówiłem pół roku temu, gdy go nagrywałem, że już od pewnego czasu testuje paliwa syntetyczne, nawet pozyskało ku temu fabrykę, pozyskało również technologię. Na razie jest to testowane głównie w ośrodkach badawczych, jak i w motorsporcie, ale docelowo chcą tak zwiększyć liczbę sprzedawanego paliwa syntetycznego, żeby było to dostępne dla wszystkich. Zobaczymy, jak będzie przyszłość wyglądała, ale dzisiaj chcę więcej powiedzieć na temat pewnej osoby. Pana Andreasa Baudica, który ma Audicę. Audicę A4 3.0 TDI z 2017 roku i pan Andreas swoim Audi przejechał 50 tysięcy kilometrów na paliwie syntetycznym oleju napędowym HVO 100. No i po 50 tysiącach kilometrów postanowiono rozebrać ten silnik i wnikliwie przebadać. No i wydaje mi się, że chyba co po niektórzy propagatorzy i miłośnicy tylko i wyłącznie technologii elektrycznej nie będą do końca zadowoleni. Zapraszam Was na odcinek. Z racji tego, że rozmawiamy o czystych silnikach wysokoprężnych, również nie może zabraknąć czystości, ale wewnątrz naszego samochodu, więc chwila dla partnera tego odcinka, firmy Ewa Dywaniki. O, właśnie taki dywanik tutaj trzymam, plasterki miodu z ładną żółtą obwódką, bo w ostatnim czasie widziałem kilka materiałów, gdzie youtuberzy pokazywali, że można je błotem, keczupem, musztardą, wszystkim wybrudzić i w łatwy sposób te dywaniki można wyczyścić. Zatem mówię, sprawdzam. Przez stronę zamówiłem dywaniki do A45S. Z racji, że auto ma żółty kolor i oryginalne dywaniki AMG miały żółte obwódki, spersonalizowałem swoje i po 2 dniach już są. 4 razy tańsze od oryginałów. Najpierw sprawdziłem, czy pasują i chyba nawet lepiej leżą jak oryginały. Bardziej jednak mnie interesowała ich odporność na brud, jak i warunki atmosferyczne. Wykonane są ze specjalnego tworzywa sztucznego przypominającego twardą piankę. I nie ukrywam, w swoich autach zazwyczaj korzystam z 2 par dywaników. Welur lato, zima guma, a może warto byłoby korzystać z jednego zestawu. Zatem zobaczmy, jak radzą sobie z zapiaszczeniem. Zwróćcie uwagę na jedno, że dla jednych, jak i drugich dywaników piasku nie żałowałem.
No i można się było tego spodziewać, że z welurów trzeba było ten piasek długo wysypywać, on bardzo mocno się do nich przywiązuje, natomiast z Ewa dywaniki wypada on dosłownie w ciągu jednej sekundy. Następnie druga próba. Sprawdźmy, jak radzą sobie z absorpcją wody. Niestety welur ma to do siebie, szczególnie to widać jesienią i zimą, że chętnie wciąga wodę, przez co w aucie później paruje. I tutaj jest podobnie. Można powiedzieć, że tylko kilka kropel wody z tych dywaników spłynęło. Z Ewa dywaniki jednym puknięciem pozbywamy się wody. Z czystym sercem rekomenduję te dywaniki nie tylko do swojego samochodu, ale i również dla Was. Korzystając z linku poniżej w opisie tego filmu, przechodząc na stronę z kodem MOTODORADCA5 otrzymacie 5% rabatu na zakup takich dywaników. Akurat te mają żółtą obwódkę, ale można sobie wybrać do koloru, do wyboru względem tego, kto co potrzebuje. Dobra, przechodzimy do silników wysokoprężnych. No dobrze, tak tyle się mówi o tych paliwach syntetycznych. Teraz będę mówił o panu Andreasie, który przejechał 50 tysięcy kilometrów na tego typu paliwie dostosowanym do silników wysokoprężnych. Może zacznijmy od początku. Czym jest paliwo syntetyczne? A paliwo syntetyczne to nic innego jak syntetyczny odnawialny olej napędowy, który ma takie same właściwości chemiczne jak zwykły diesel. HVO, czyli uwodorowiony olej roślinny, może być mieszany jako składnik odnawialny ze zwykłym olejem napędowym lub sprzedawany w czystej postaci jako HVO 100. Do jego produkcji można wykorzystać m.in. tłuszcz zwierzęcy, odpady z przemysłu spożywczego, w tym przetwórstwa ryb czy produkcji oleju spożywczego, a także olej spożywczy z recyklingu. Główną zmianą techniczną w stosunku do obecnych pojazdów jest dostosowanie układu wtrysku paliwa do zwiększonej objętości oleju napędowego. Jest to konieczne, ponieważ HVO 100 ma mniejszą gęstość niż standardowy diesel. Zmiana ta nie wpływa na zdolność pojazdu do zasilania standardowym olejem napędowym, więc na co dzień można użytkować zarówno jeden, jak i drugi rodzaj napędu. W wyniku zastosowania HVO 100 i dostosowania do niego układu wtryskowego w niewielkim stopniu wzrasta maksymalna moc silnika. No i właśnie, jak to wygląda z perspektywy 50 tysięcy kilometrów? Bo umówmy się szczerze, 50 tysięcy kilometrów to już jest taka miarodajna próba, na podstawie której można wyciągnąć naprawdę konkretne wnioski. Auto zostało przetransportowane do serwisu, tam silnik został rozkręcony do najmniejszej śrubki, tak żeby w warunkach laboratoryjnych można było dokonać jego oceny. No i wyniki <laughs> dla niektórych będą zadowalające, dla niektórych będą smutne, ale okazuje się, że ten silnik jest zdecydowanie czystszy względem tego, który byłby zasilany olejem napędowym. Ale to chyba oczywiste, patrząc między innymi na skład tej mieszanki, która ma zastępować olej napędowy, jeżeli mówimy o HVO 100. Co ciekawe, nie widać nagaru, nie widać osadu, co za tym idzie, układ wydechowy też będzie dzięki temu wdzięczny i żywotność silnika będzie wydłużona. Mówi się, że przy stosowaniu paliwa syntetycznego Można zmniejszyć emisję spalin nawet o 90%. I co ciekawe w tym wszystkim, też mam jako punkt tutaj zaznaczone, że olej silnikowy o wiele dłużej pozostawał w czystości i nie brudził się tak jak przy chociażby typowym oleju napędowym, co może pokazywać, że zostanie poprzez to wydłużona żywotność silnika. No i co teraz? No dobrze, to tyle jeżeli chodzi o samochody osobowe. Teraz porozmawiajmy sobie o ciężarówkach. Tutaj porównano dwie ciężarówki, jedną napędzaną paliwem konwencjonalnym olejem napędowym, a drugą napędzaną właśnie HVO. I według kierownika projektu doktora Olafa Töttera porównano ich codzienne zachowanie na różnych profilach tras i nie zaobserwowano żadnych niekorzystnych zachowań, ani pod względem zużycia paliwa, ani interakcji z olejem. Na podstawie danych dostarczonych przez producenta paliwa udało się osiągnąć redukcję emisji gazów cieplarnianych o 90%. No dobrze, czy paliwo syntetyczne może być alternatywą dla samochodów elektrycznych? No patrząc pod kątem emisji spalin, na pewno pomaga w redukowaniu szkodliwych substancji, bo iluś tych set milionów samochodów no z dnia na dzień na złom nie wyrzucimy, więc to jest chyba najlepsza furtka, żeby tworząc nową technologię, między innymi nie pozbawiać starej funkcjonalności. Na pewno paliwo syntetyczne jest ograniczone, jeżeli chodzi o dostępność. Ta technologia się rozwija w ostatnim czasie dosyć mocno, chociaż z drugiej strony, gdy zapytamy się Szwedów, czy wiedzą, co to paliwo syntetyczne w starych Volvo, co drugi powie, że z takiego paliwa korzysta, bo jest ono zdecydowanie łatwiej tam dostępne. Kraje Europy Zachodniej dosyć mocno jeszcze tej technologii się opierają, chociażby patrząc między innymi przez działanie Unii Europejskiej i wyznaczanie tych trendów. Zapewne nie oszczędzimy na samym paliwie w sobie, bo ono póki co jest droższe względem benzyny czy oleju napędowego, no bo ta technologia jest, można powiedzieć, że formą raczkującą. Auto też nie będzie mniej paliło, raczej jest to porównywalne względem benzyny bezołowiowej czy oleju chociażby napędowego, ale może dodać nam tych dodatkowych koni mocy. No ciśnie się na usta jedno stwierdzenie: szachmat. Nie ukrywam, bardzo mocno teraz kibicuję Porsche, które już zaczyna testowanie paliw syntetycznych i będzie starało się upowszechniać tę technologię, pokazując, że może być to swego rodzaju alternatywa. Toyota już poinformowała, że ich Hilux jest dostosowany bez problemu do tego paliwa. Niektóre koncerny, to tak jak na przykładzie ostatniego odcinka o paliwach E5 i E10, gdzie trzeba patrzeć, który jest do którego samochodu. Niektóre koncerny mówią, że nasze to sobie spokojnie na tym HVO da radę. Czekam na rozwój sytuacji, bo nie lubię monopolu, lubię, jeżeli jest swojego rodzaju alternatywa. A tutaj na przykładzie paliwa syntetycznego widać, że może być to ratunek dla tej naszej motoryzacji, którą mamy obecnie, żeby nie złomować tych naszych samochodów z perspektywy czasu, bo później się okaże, że będą takie piękne zachęty w formie kar dla właścicieli aut spalinowych, żeby ich się pozbyć, że nie jeden będzie się ze swoim samochodem żegnał. Oczywiście nie robimy tutaj czarnego scenariusza w ramach poprawy nastroju. Przypominam o kodzie MOTODORADCA5 na Ewa Dywaniki. Można sobie wejść i zakupić dywaniki do swojego samochodu. A wy dajcie znać w komentarzach, czy uważacie, że paliwa syntetyczne są przyszłością, czy bardziej wodór, czy samochody elektryczne. Mamy takie główne trzy grupy. Podzielcie się w komentarzach, a póki co żegnam się z Wami. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Hej!